Proszę pani, a czy to jakieś wesele tutaj jest? A baloniki?
Będą. Zaraz.
Jesteśmy we wsi Policzna, gdzie będzie dzisiaj dużo śpiewu. Dzisiaj i jutro rano w świcie. Przed śpiewaniem się trzeba napić, tak?
Tak. Trzeba odkazić gardło.
Powoli.
Będzie się działo.
Będzie ogień.
No Andrzej, no powiedz coś ładnego, co się będzie działo.
Nie wiem, sam w sumie jeszcze nie jestem gotowy na to.
Będzie się jadło, będzie się piło, będzie się bawiło.
Piłkarze w Rimini grają z reprezentacją Stanów Zjednoczonych w Lidze Narodów. Na razie po pierwszym secie, w którym
Te Podlasie.
A powiedz mi, chciałem zapytać, kiedy my będziemy nagrywać coś, jakieś śpiewanie?
Nad ranem.
Chciałbym się zapytać, kiedy my coś nagrywamy?
Czekamy jeszcze na Witę, bo Wity jeszcze nie ma.
Nie, ona mówiła, żeby nie czekać na nią.
Aha.
Ale pięknie się odbija niebo w wodzie.
Tak. Słuchaj, no jestem w szoku lekkim.
Ja też.
Jak ludzie potrafią zagospodarować.
Nie, kawał pola.
Myślałam, że już mamy, że tak powiem, działać. Później będzie to jedzonko, ale to się rozpoczyna od jedzonka. To nie wiadomo, kiedy my skończymy. Słuchaj, to co? No to trzeba wrócić do grupy i zmobilizować grupę.
Tutaj?
Masz, spróbujesz na trawienie.
Chleb na śniadanie do całego nie zjeść?
Trzeba się tylko pokazać.
Ja dzisiaj za 15 czwarta jeszcze wianki doklejałam dla nas.
Tak?
Przebierać się, proszę bardzo, idziemy nagrywać.
No dobra, dawajcie coś nagramy.
A Wita? No to przebieramy. No to póki się przebierzemy, ona dojedzie. Ale weźcie to nie.
Ja to tutaj jestem trochę jakby w pracy, no, takiej przyjaznej pracy. Nie to, że człowiek przyjechał do jakiegoś korpo i ma coś nakręcić panów w garniturach i w krawatach i sztywne panie, tylko tutaj wszyscy są wyluzowani. Może trochę za bardzo <laughs> wyluzowani, bo jest robota do zrobienia. W sensie, że mamy nagrać taką pocztówkę muzyczną. Trzeba znaleźć miejsce, trzeba się ubrać, trzeba nagrać, zaśpiewać. Słońce ucieka, a towarzystwo się bawi, pije wódkę i jest tutaj impreza, wesele. Mam doświadczenie w kajakowaniu w łódce. <laughs> Proszę pani. Proszę pani, bo tu jest potrzebna pomoc, bo tam się wszyscy bawią. I nikt nie chce śpiewać. I co się dzieje?
O, nie wiem.
Wita, czy my teraz potrzebujemy te nasze wianki porobione, czy nie?
Tak. Ja porobione, a mamy jakąś trawę czy coś?
Trawy nie.
Co, Andrzej, znalazłeś coś?
Można by łódkę wykorzystać.
Ale co, wszyscy? A może nie wszyscy?
Nie, bo ma część na brzegu, a część na łódce na przykład.
A ty jak wtedy?
Z drugiego brzegu. A ty jesteś babcią?
O, następny.
A ja dziadkiem.
Tak, ja jestem babcią.
Jesteś babcią?
Jestem babcią.
Masz wnuki?
Andrzej, to jest nieprawdopodobne. A pomyśl, ona ma swoją babcię, która jest pra-pra-babcią.
A Kuba ma 13, nie? Ile ty ma lat? On mówi 40. Ja mówię, Kuba, przecież ja mam 40 lat prawie. Pani?
Tak.
Nie, to niemożliwe.
się zmienia perspektywa.
Nie, pani, niech pani nie kłamie. Pani na pewno nie ma 40 lat. Ja mówię, no ile ja mam lat? No może 25, ale pani niech nie kłamie, że pani ma 40.
To ja mogę iść do łódki.
Jakby był kajak.
O, ja też chcę do łódki. A nie utopimy się?
Najgłębiej.
Ile tam jest? Chyba mam.
No tak z rączką się schować. Ale brzegi...
Tak głęboko?
No tak. Ale tutaj przy brzegu nie jest głęboko.
Tylko ostrożnie!
A kto będzie tutaj stał? Dobra. Siadaj, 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 siadaj!
Na środek!
Ale czemu was tylko trzy?
Nie wiem, bo nikt nie chciał z nami.
Bo na łódce tylko dziewice.
To tylko wy!
Bo na łódce tylko dziewice.
Dziękuję. Babci zaś miło się zrobiło.
Słuchajcie, jak jesteście gotowi, to puszczamy muzykę i gramy.
No, 3, 4.
Będziemy gotowi.
Lepiej nie ruszajcie dupeczkami, bo wypadniecie do wody.
Oj, oj, oj.
Bądźcie cały czas w roli, bo tutaj był taki moment pod koniec, że tam zaczęłyście gadać ze sobą, a to kamera wszystko widzi.
Kupalinka, wysoko nie podnosimy. Tak. Ciemna noczka. Ręce idą w różne strony. Za wysoko nie, żeby nikogo nie zamknąć, nie zakryć. Tylko boczki idą. Gdzież twoja doczka? I moja doczka.
Kupalinka, kupalinka,
Dobra, czy wszyscy gotowi? Bo światło ucieka.
Ej, ale światło nam ucieka, wy nie możecie.
Puszczać muzę?
Nie jeszcze. Problem z takimi wieczornymi nagraniami polega w dużej mierze na tym, że ucieka światło i wymaga to jakiejś cierpliwości, bo oni się tam ustawiają, ustawiają, światło coraz mniej. Zaraz ten cały koncept przestanie działać.
Kwiataczki rwiec, kwiataczki rwiec, wianoczki zwiwaje.
Dobra, słuchajcie, mamy to.
Ja nie słyszę, co Andrzej mówi.
Mamy to!
Mamy to!
Pięknie wyglądacie, no.
Patrzeć,
My moglibyśmy jeszcze nagrać tak, jak tu stoicie, to fajne to jest.
No, to co, nagrywamy?
Ja też uważam.
Puszczaj muzę.
A wiesz,
Dobra, jak jesteście gotowi, to możemy zaczynać. Zatem zaczynam nasz program już.
Tik, tak, tik, tak. Weź jeszcze raz.
A więc jeszcze trzy razy.
3, 4, cicho!
Wszyscy gotowi, no to zaczynamy.
Start!
Kupalinka, kupalinka,
Ej, ale ja myślałam, że ta kupalinka to nam szybciej pójdzie. Ale musimy nagrać, bo ja ci mówię, że jutro będzie gorzej.
No tak.
No jak jutro nagramy tą jedną, to będzie...
Też będzie sukces, nie?
To będzie cud.
Wieczorem to zawsze ma się ambitne plany Na rano, nie?
Tak. Andrzej, tutaj? W tym miejscu?
Tak, tak.
To.
Powiem ci szczerze, że nigdy nie układałam ogniska, ale dobra.
No, ja też nie, bo mój stary zawsze układa.
Dobra.
To może iść, to może tak?
Ta może iść na podłogę, o Tak?
Tak, ta też może iść. To są małe, a tą Jasną bym wolała nie.
Dobra. Dobra.
Teraz plan jest taki, żeby nagrać coś jeszcze przy ognisku. Bo to chyba jedyna opcja w nocy. Co tu można zrobić ciekawego. Także nagrywanie kolejnej piosenki przy ognisku, a tam przy stole towarzystwo sobie śpiewa, być może ćwiczą. Nie no, właściwie co mają ćwiczyć, jak to jest nagranie do już nagranych kawałków, coś nowego sobie ćwiczą.
Kto śpiewa altem? Proszę łapkę do góry, bo ja nie wiem, czy ja mam śpiewać, czy nie śpiewać. Idziemy jeszcze raz i...
Idziemy, bo się już pali ognisko.
Tak, zapraszamy wszystkich
Ale myślę, że chyba z koralami.
Tak, a korale są u mnie w samochodzie.
A już ktoś ze mną jest. Już się nie boję samemu.
A ty się boisz sam, tak?
Aha.
Dlaczego się boisz, jak jesteś sam?
Ja się boję, że ktoś tutaj przełazi, jakiś złodziej przez płot.
Dziewczyny, dookoła są kapy.
I tak będzie musiał się ściszyć.
Ale jaja.
Ale cię przejarało! Masz dziurę!
Każdy ma.
Nie, ja mam jedną. <laughs> Ty masz dwie. A no to korale przyjechały dziewczyny.
Czerwone korale.
Czerwone niczym wino.
Uma. Hop, hop, hop. Twoje reakcje.
A zaraz, to kto tu telefony jeszcze zdjęcia robią? No
A to widać wszystko?
Pamiętacie, usta na O, nie patrzymy się w wianki, kręcimy.
Zaczynacie śpiewać, co wy rozmawiacie? Już. Usta na O. Kto skacze wianki na głowę, korale na szyję.
Także mamy dwie piosenki nagrane. No, wszystko bardzo spontanicznie. No, jesteśmy w fajnym miejscu. Pogoda dopisuje, ale nie jest wcale tak łatwo złapać dobry kadr, zgrać całą ekipę, zdążyć ze światłem, więc jest dużo improwizacji. No, ogień to ma w sobie taką jakąś magię.
Tam chodziło, jeszcze raz dokładnie bas. Tam chodziło, tam. Nie, do góry.
Nie, to posłuchaj.
Tam chodziło, tam górą.
O, i trzeba posłuchać.
Jest czerwiec i są najkrótsze noce w ciągu roku. I teraz jest ciemno, ale to jest kwestia pewnie półtorej godziny. Jak zacznie robić się jasno, bo jak już jest pierwsza w nocy, to gdzieś tam o 2:30 myślę, zacznie powoli się szarówa i świtanie. Także nie ma zbyt dużo czasu, żeby się zdrzemnąć. Będzie to szybka drzemka, dosyć nocna, żeby z rana wstać i kręcić kolejną muzyczną pocztówkę z Hajnówki. Chciałem zapytać, kto tu jest kierownikiem?
Wszyscy.
Kierownik budowy już zginął.
Jeszcze nie, o trzeciej musimy to nagrać.
Zawieszania?
O trzeciej? Dobra, kto ma nastawiony budzik?
Tak.
Chciałem zapytać.
Ja nie idę spać, więc was pobudzę.
A, dobra, czyli jesteś odpowiedzialna za budzenie.
Agnieszka też nie idzie spać, Halina też nie idzie spać.
Wspaniale.
My już po prostu
Dobra, no to ja mam spokój, mam jasność, że ktoś czuwa. Jest poranek, godzina... Właściwie nie wiem, która, chyba trzecia coś. 3:30, towarzystwo się zebrało. No, ale niestety dzisiaj nie za bardzo jest mgła. A pomysł jest taki był pomysł, żeby nagranie było we mgle. Takie widoczki. <laughs> Tak, ja jestem z drugiej strony płotu, a wy źle idziecie w ogóle. Słuchajcie, wracajcie i tego, i tam na łąkę byśmy poszli.
No mamy przejść przez tamtą...
Nie no, tutaj <laughs> trzeba wrócić i ten. O, straszne.
Ojej.
20 metrów. <laughs> Czemu nie jesteś na biało?
Białą koszulę.
Czy co, biegniesz się przebrać szybciutko? Gdzie masz ten koszulę?
Nałożę na spodnie, może nie będzie widać, co?
To się tutaj sprawdzamy, tak? Czy można iść? No na przykład tutaj nie bardzo. Buty <laughs> mokre, przydałyby się kalosze. Ale ładnie, co?
Bo się nie trzeba iść.
W każdym razie się mówi, nie w KBS bądź.
Że co?
Przepraszam, mam zboczenie zawodowe. No właśnie nie wiem, czy tu można.
No to szybko wchodzimy, zdejmujemy i nagrywamy.
Otóż nie podepczemy za mocno.
Już gorzej nie będzie.
Aha, takie karowe.
Radę tu zejść. Czy tu jest podmokłe, czy nie? Nie jest. A wchodzicie tutaj bliżej do mnie?
Nie wiem. Nie.
Czemu nie?
Bo tam jest woda.
Nie, tu nie ma wody, tylko jest trawa mokra. Chodźcie tutaj blisko do mnie. Tutaj ładnie to wygląda, bo to jest ładna trawa od tej strony.
Ale komary to takiego wypasu nie miały dawno.
Chyba nigdy.
Z samego rana. Tu nawet krowy ani konia w pobliżu nie ma, żeby się najeść z rana.
Tuman jarom, tuman dolinою, tuman jarom, tuman dolinою.